Siema, z tej strony Arkos, a to jest taki film informacyjny, albo raczej film wyjaśniający całą sprawę z tym skradzionym kontem, a zarazem też film z update'em, który między innymi będzie wyjaśniał, co teraz będę robił, jakie mam plany i co zamierzam zrobić. No i też czy coś się ruszyło. No i co? Co mogę powiedzieć? Na początku zacznę od tego, jak to się wszystko zaczęło. Otóż zaczęło się to tak, że pewnego razu po prostu siedziałem sobie przy kompie i patrzę, że ktoś do mnie pisał. Ta osoba generalnie była na dwóch grupach takich no Call of Duty'owych, po prostu grupa fanatyków Call of Duty Warzone. Tam były dwie takie grupy, nie pamiętam nazwy niestety, ale właśnie te dwie grupy Discord, z którymi ta persona była powiązana, to były właśnie grupy Discord, grupy z Call of Duty. I mi ta osoba napisała, czy ktoś u mnie na Steamie nie kupował jakichś rzeczy, czy kto w ogóle korzysta z mojego Steama. No i ja powiedziałem, że nikt poza mną. I mi nagle było pokazane, że niby tam Flip Knife'a, czy tam Gut Knife'a z CS-a za 500 dolców miałem kupionego, którego nawet nie miałem możliwości kupić. I ta osoba mi powiedziała, że z uwagi na to mnie fałszywie oskarżyła i mi po prostu napisała, że mnie skontaktuje z tą osobą. I no i tutaj się właśnie zaczęło. Ja połknąłem przynętę, haczyk, spławik, żyłkę i jeszcze kawałek wędki ugryzłem. No i co? No i się zaczęło. Ta osoba mnie zgadała z inną osobą, która pracowała dla pomocy technicznej Steam i stwierdziła, że muszę przejść proces walidacji, a ten proces wymagał m.in. oddania konta Steam i konta Discord, aby potem po prostu je sprawdzić. No i też, żeby przeszły ten cały proces walidacji, a po tym procesie miały być mi one oddane. Tylko że cały haczyk tkwił w tym, że ten proces walidacji Polegał na przelewaniu pieniędzy, a konkretnie musiałem kupować bony podarunkowe o dość znacznej wartości. No i chyba można się domyśleć, co było. Podawałem kolejne kody, kolejne i ta osoba uważała, że tak, na początku weszło, a potem nagle, że dochodziły pewne błędy, że się to nie aktualizowało i że trzeba znowu i znowu i znowu i tak dalej, i tak dalej, aż mnie po prostu no, do zera wydoiła. A potem, kiedy byłem na tym zerze, to ta osoba kazała mi jeszcze próbować. I jak ja nawet już nie miałem kompletnie grosza przy duszy i no, popełniłem najgorszą rzecz, jaką mogłem zrobić. Założyłem sobie kurna debet w banku. No i tutaj, co by nie mówić dalej, to moją kasę wydawałem, bo po prostu nie chciałem stracić tych kont. Tak, a jeszcze w dodatku no robota i te sprawy, stresy w robocie, to wszystko potęgowało po prostu. To wszystko potęgowało to, że ja po prostu nie myślałem logicznie. Ja po prostu logicznie nie myślałem. Nie dochodziło do mnie to, poprawka, dochodziło do mnie to, że coś tu jest nie tak, ale ta osoba mi po prostu wysłała linka, pokazała niby legitymację, wysyłając mi ją na Discordzie. No i co jeszcze mogę dodać? No i jeszcze ta osoba powiedziała, że nie trzeba, że jest godna zaufania. Ale najlepsze to było to, że pod koniec ta osoba stwierdziła, że czemu ja jej nie pokazuję w pełni ekranu, czemu ja jej po prostu nie pokazuję tego i owego, że niby ja jej nie ufam i że po prostu nie przysługuje mi ani zwrot kont, ani zwrot kosztów, które mi były obiecane. I ostatecznie tak, jeśli chodzi o sprawę konta, bo teraz do tego przejdziemy, jeśli chodzi o sprawę konta Steam, to Steama udało mi się odzyskać. Tam po 2 dniach, czyli tak, wniosek złożyłem 13, a 15, czyli w niedzielę, dostałem z powrotem konto, więc udało mi się je odzyskać. Niestety nie wiem, czy uda mi się odzyskać konto Discord. Wszelkie swoje pasy pozmieniałem, więc tutaj ta osoba mi nie wejdzie praktycznie na żadne konto, więc tutaj nie muszę się o to martwić, ale od razu zwracam się do osób, które obejrzą ten materiał. Jeśli się skontaktuję z wami właśnie, tak jakby ja, bo ja mam teraz inny nick, założę też tutaj damy między innymi Link do mojej nowej grupy Discord, gdzie właśnie tam mnie spotkacie. Mamy generalnie nick Arkos, nie Arkos, tylko Arkos przez Z, jakby co. Więc jakby co w tym momencie to tak się nazywam, mam nadzieję, że tymczasowo, ale mam co do tego wątpliwości, że to będzie tymczasowo. Ale właśnie radzę wchodzić do tej grupy, żeby po prostu do was ta osoba nie pisała. I też wyjdźcie z Arkosbara, żeby ta osoba was nie męczyła. To jest naprawdę ważne, bo inaczej może wyjść spora draka. A jeśli chodzi o pieniądze, to no cóż, sporo pieniędzy przewaliłem. W sumie 7000, 2000 ze swoich własnych wydatków i przeszło 5000 na tak zwanym debecie. To też będę musiał sobie załatwić jak najprędzej, żeby po prostu nie mieć żadnych kłopotów. No i tutaj też wchodzi kolejna rzecz. Mam w planach, więc z powodu tej całej sytuacji, mam w planach robić streamy. Tam w przeciągu tygodnia będę się starał robić streamy tam po 2 godziny i będę w stanie, jeśli będę po prostu w możliwościach, to będę robił streamy co 2 dni. Czyli że na przykład jutro zrobię streama, 2 dni później kolejny stream, to będzie środa, potem znowu 2 dni i to będzie piątek, potem w niedzielę i tak dalej. Rozumiecie? Co 2 dni stream, żeby po prostu, no, co by nie mówić, żeby zarobić, żeby się choćby trochę odkuć. I tutaj no, chciałbym was poprosić o pomoc, ale nie chcę nikogo tutaj zmuszać na siłę, aby mi płacił pieniądze. Ten, kto chce, może ciepnąć choćby nawet te 5 złotych. To nawet i to mnie zadowoli. Tak jak mówiłem, nikogo nie zmuszam do tego, aby mi płacił z przymusu, bo ja tak każę. Tylko jak ktoś chce, to już jego decyzja i ja do niczego nie zmuszam, do niczego nie zachęcam. To jest tylko i wyłącznie wasza decyzja i ja nie mam tutaj racji bytu, by wam tak kazać. Nie mam w ogóle takiego prawa, żeby wam rozkazywać, to jest wasz wybór i ja nie mam tutaj Nic w żadnym innym interesie poza właśnie załatwieniem spraw z długami. Na pewno też te live'y, nawet jak rozwiążę ten problem z długami, nadal te live'y będą u mnie występować, bo zresztą też muszę nieco zmienić swój kanał, znaczy się bardziej podejście kanału. Nadal będą gry, ale będę też je streamował. W większości to będą gry, które już ogrywałem u siebie na kanale, ale też będą takie bardziej luźniejsze gry. Mam tam parę no już takich gier, które mógłbym sobie ogrywać na spokojnie na streamkach. Więc tu też co do tej sprawy to też mam plan. Ale tak jak mówiłem, jeśli napiszę do Was moje konto Arkos, to nie odpisujcie, nie wchodźcie z nim w żaden kontakt, jakby co macie po prostu je reportować. Również i do wielu innych osób, u których jestem na grupach, między innymi na grupie wsparcia, tutaj do Retro Knighta i do Giovanniego i do Fenrira. Proszę wywalcie moje stare konto stamtąd, bo może być naprawdę sroga draka. Naprawdę. Proszę was o to, abyście to zrobili. Choćby nawet jeśli bym odzyskał te konto, to dla pewności po prostu je zbanujcie, a dam wam potem informację, czy je odzyskam, czy nie. Więc no tutaj ta sprawa na tym leży. I co mogę jeszcze dodać od siebie? No, jest mi strasznie głupio, że ja się dałem po prostu tak podejść. Ale no cóż, no teraz to muszę zbierać żniwa swoich konsekwencji. Mleko się wylało, to teraz trzeba je wysprzątać. Cóż, nawarzyło się piwa i trzeba je wypić. Chociaż nie, to brzmi zbyt alkoholicznie. Nawarzyłem bigosu i teraz muszę go zjeść. No. Bigosu nazwie 7000. Prawie 7100. Ale no. Dobra. To tyle, jeśli chodzi o to i w sumie, no to tak, ja się z wami tu już będę żegnał, tak więc co, nie będę nawet prosił o suby, łapki czy komentarze, bo sytuacja jest poważna. To tyle, tak więc cześć i będę was na bieżąco update'ować co do tej sprawy na poście społeczności, tak więc bajo.